Czasem kurwa jest taki ciężki dzień. Regeneracji nie miałem od chyba 3 miesięcy, więc niestety nadszedł ten dzień. Straszny dzień. Kurwa, wiem, że miały nie być sylwetki już. Odcinek specjalny z regeneracji. To sylwetka no musi być niestety, ale dla pocieszenia wam powiem tak, że ważę 98 kg, chodzę tak kurewsko głodny od tygodnia, czyli redukcja działa, bo mam retencję wody chyba 3 kilo. 3 kilo wody mam w sobie, więc kurwa jest okej. Kurwa.
Podepniesz teraz, nie?
Zimna kąpiel. Regeneracja bogów.
Bo niestety po...
Koniec redukcji będzie dopiero w czerwcu. Także do tego czasu nie ma kurwa sylwetki, ale będą tank topy, bo kurwa merch bogów wychodzi 6 maja, więc pamiętajcie o tym, to jest najważniejsze, co będzie w waszym życiu. O.
O kurwa, no nie wygląda to ciekawie.
Jest to kurewsko nieciekawe, ci powiem, chłopie. Ja pierdolę! Ja to nie robię dla siebie, tylko dla estetyki. Mocy estetyki. Trzeba to po prostu kurwa zrobić, bo to jest takie ociąganie się jak pizda, jak smutna cipa. Oh, how we used to be! Ej, teraz dopiero czuć kurwa, że żyć! O! O! Nadszedł ten dzień regeneracji. Dzisiaj full dzień regeneracji. Ło, pytacie, jak ja się regeneruję, że tak ciężko ćwiczę? Rosnę. Ale jest kurwa ciężko. Ile wytrzymam kurwa czasu? Niedużo kurwa.
Aaaa! To jest moc estetyki! Moc estetyki! Ja to robię dla estetyki, kurwa, nie dla siebie. Mnie to nie obchodzi. Mógłbym tego nie robić. Ale chcę to robić, kurwa. Jest jeszcze gorzej, kurwa! Okej. Okej. Powiem tak. Filmy na kanale będą pojawiać się co tydzień, dwa, ale to będą, kurwa, filmy specjalne. Nie będzie już, kurwa, głupich... Nigdy nie było głupich filmów, ale filmy będą tak specjalne, że po prostu zostawcie dzwonek i nigdy o tym nie będę mówić. Teraz powiem o tym raz, jeżeli dotrwaliście. Raz w życiu o tym powiem. Zostaw zawsze pod każdym filmem, obojętnie jakim, oglądajcie go do końca, bo to go daje na stronę główną, a trzeba po prostu estetykę promować w Polsce. Zostawcie po prostu dzwonek, zawsze komentarze zostawiajcie łapki w górę. Zawsze, bo to pozycjonuje film. I klikajcie wtedy jebany film, jak wam się wyświetli on. Okej. Wracając, regeneracja. Rotator se kurwa trochę... <laughs> Rotator sobie trochę przeciążyłem, więc niedzielę zrobiłem sobie odpoczynek. Uuu, dobra muzyka.
Dziś jest niedziela.
No tak, bo to dzisiaj robię sobie odpoczynek, niedziela. A, kurewsko jest źle. Jak ja się właśnie regeneruję? Nie mam dnia regeneracji. Mój dzień regeneracji jest raz na kilka miesięcy, kiedy czuję taką potrzebę. I teraz czuję potrzebę regeneracji, dlatego robię regenerację. Będę walczyć z demonami, kurwa, bardzo ciężko. Będzie strasznie źle mi walczyć z demonami, ale jestem Sigmą. Wy też musicie być Sigmą. Koszulki Sigmy też, kurwa, będą. Jak zobaczycie koszulki Sigmy, jakie wyjdą, nie ma szans, żeby ich nie zakupić. Aaaa! Ale co najważniejsze, dużo warzyw, dużo witamin w diecie. Zdrowa dieta, to jest najważniejsze. Okej, siedzę już tu, kurwa, chyba z 10 minut. Jest, kurwa, już lepiej. O kurwa! <laughs> Siny palec! I chuj mnie to obchodzi. A nie! O, jest bardzo źle już. Poczekam, aż się lód roztopi i zrobimy szybkie pozowanko właśnie po lodzie. O! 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 O!
Spoko.
Ale jestem kurwa czerwony, czy mi się wydaje.
No, to tak. No.
Żeby zajebiste jakieś cienie były. Żeby zajebista sylwetka była, tak jak wtedy na tym filmie. Jest dobrze światło?
No, w sumie spoko moim zdaniem.
Czekaj, do muzyki.
W ogóle ci brzucha nie widać, ale chuj.
Chuj z brzuchem. Chuj z tym, kurwa, wszystkim. To jest kurwa akt, to jest anarchia, kurwa. To jest pierdolona anarchia. Anarchia Natan Marcoń wkrótce, kurwa, w marcu. Natan Marcoń anarchia. Czekajcie. To będzie film, kurwa, bogów. Co za pierdolona reklama, ale trudno.
Zapytałeś mnie w domu, czym się zajmujesz, co mam mu powiedzieć?
Jakie kurwa love story? To jest estetyka teraz. Dziedzictwo kurwa trwa. Zony, jestem z siebie dumny najbardziej na świecie. Trwa dziedzictwo. Pierdolę tam kurtkę w sumie. Wyjebane to mam. Dziedzictwo musi trwać i dziedzictwo trwa wiecznie. Po prostu. Fajne mam spodnie. Natan Marcoń Wear. Premiera niedługo. Będą takie spodnie, będą te szare spodnie, będą takie spodnie, będzie wszystko.
Ja lubię kręciołka.
Biceps kurwa jeszcze. Chuj z tym, pierdolę.
Nie no kurwa.
Fucking mad.
No.
Rozgrzany z pyszności.
Jest jedna rzecz, którą kurwa, język rosyjski.
Nie, nie zamawiaj po rosyjsku, kurwa.
Dlaczego?
<laughs>
Tak kiewia kawa. O kurwa, <laughs> może być problem mały. Jedna jest tom, ładnie wygląda.
Dobra, ty sobie zamawiaj. Dziękujemy. Kurwa, dajcie mi zamówić.
Ej, patrz, co jest, daj, pokaż mi.
Ej, kurwa, no nie wierzę.
Zaraz, chodź, patrz.
No.
O kurwa, nie stać mnie. Chyba. 14, zajebiście. Po rosyjsku normalnie zamówiłem. Też mi powie kak kiewia, jak będę kupować, czy normalnie mi powie zamówienie do odbioru?
Nie, pierdolę.
A to jest po polsku, to jest oszustwo ten rosyjski. Zajebiście. Dobra, spierdalamy.
Dobrze nas wypierdolą. Tutaj chcesz?
Kurwa, z ładowarami, byku.
Zajebiście.
Aesthetic Crew.
Dlatego, że są inne stoliki, to dlaczego tu akurat siadacie?
Ale gdzie pisze, że zamknięte?
No,
Ale gdzie? Ja nie widzę napisu zamknięte.
bo to się wymądrze.
<laughs> Bo jestem Bogiem. Nie kupa, nie mów tak brzydko.
Ej, nie przeklinaj przy dzieciach, stary.
Ale są mat. Dobra. Wyjebałem. Nie wiem, ile to jest. Nie obchodzi mnie to, ale wypiłem około 1,5 litra kawy już. Jak zawsze, ja tyle piję kawy, ja uwielbiam kawę. Także... Czemu się śmiejesz? Czemu się uśmiechasz? A. Możesz, możecie.
Nie, one mają 9 lat, stary. Nie, one mają 9 lat, przestań.
A już estetykę podziwiałem.
Ale za młode są, wiesz?
Nie no, żartuję. Dzięki. Tu na ładowarę tylko przyszedłem. Ja tu na ładowarę tylko przyszedłem, bo tam zajęte było. Mat. Dokończ jeść i na spokojnie. Bo ten obiektyw się nie chce zamknąć.
Dzieci uciekły, kurwa.
Dzieci uciekły. Ostatnio. Ale jestem Sigmą i ja nie pozwalam sobie na takie rzeczy. Jeszcze jeden. O, ho, ho!
O, oj, grubcio.
Ho, ho, ho! Aesthetic Crew! Ho, ho!
Jeszcze jak bije, kurwa.
Aesthetic Team. To jest czerwiec. Robimy mutanta na czerwiec. Uj, ale rączka uciekła, rączka uciekła. Rączka uciekła. Dobra, ale rączka uciekła znowu, ale ósemka będzie, nie?
Dziewiątka miała być.
Dobra, dobra, od nowa. Słuchajcie, bracia, powiem tak. Redukcja trwa, jeszcze co zostało najważniejsze do spalenia. Cyce, kurwa, suty. Bo tu mam lipo, kurwa, lekkie. Zawsze miałem tendencję do tego. Gino, kurwa. <laughs> Gino. W sumie nie wiem, czy mam gino.
Palumbolizm.
Zobaczcie sobie moje stare zdjęcia, jak miałem anoreksję, to te suty były dziwne, ale nie wiem, czy to było lipo, czy gino, czy po prostu mi tak zostało po schudnięciu. Nie mam zielonego pojęcia i mam to w chuju, bo jak coś, to to się zmieni. Także redukcja do czerwca trwa. Aesthetic Crew. Chcę spróbować helikopter, strasznie, jest rest day, co mam robić na rest dayu? Jak nie odpierdalać sick count rzeczy. Dobra.
O kurwa, lecę! Idź z przodu.
Ej, ja też chcę, kurwa, są tam miejsca dla pasażera? Jest tu miejsce dla pasażera, kurwa? Ej, otwórz mi, kurwa.
Chyba zamknięte, stary, chyba.
No to chuj, to sam siedzisz. <laughs> Kurwa. Co to jest? Kurwa teraz. Wychodź, kurwa.
Czekaj, ubiorę się. Jak przypadłam.
Co to jest? O kurwa, on się prawie wyjebał, ten helikopter.
O! Czekaj. Patrz, co mam na sobie. Co to jest? Jestem...
Pilot Ej, kurwa, te drzwi się nie chcą zamknąć.
Zamknę je, spokojnie.
<laughs> Ktoś przyjdzie i zamknie.
Dobrze wyglądam?
Loty na Katowicach. Nad Katowicami.
Dobrze wyglądam? Pasuje mi.
Dobrze.
A opina łapy?
Trochę mała jest.
Ach, czekaj, śmigłem zakręcimy jeszcze.
Nie, no chuj, zakręć śmigłem.
Nie chcę się kręcić śmigłem. Dobra, oddamy kamizelę, żeby nie było.
Wrzuć kamizelkę.
Trzeba oddać, nie?
Tak.
Kulturka na najwyższym poziomie. Kurwa, pasów nie zapiąłem bezpieczeństwa.
Dobra. O kurwa, chyba o nas chodzi. Czekaj. <laughs> A to do nas!
O, <laughs> dobra, już wychodzę.
<laughs> Proszę, dobra, <laughs> już idziemy.
A few moments later.
Spierdalamy, bo nas ochrona wyje... Kurwa. Kurwa, on po psy zadzwonił. No chodź prosto, chodź.
To się nazywa too much aesthetic, to się nazywa po prostu moc estetyki. Gliwice nie są jeszcze gotowe na... Kurwa, co jest? Gliwice nie są gotowe na taką moc estetyki, jaką zafundowałem, więc... Jest rest day, ale zrobię sobie cardio, bo cardio to nie trening, cardio trzeba robić na redukcji, trzeba być sick countem dociętym. Trzeba się dociąć jeszcze bardziej, bo redukcja do czerwca, więc trzeba korzystać. Delikatne, bo dzisiaj rest day. Zrobimy sobie tak z 40 minut. Kurwa, łapnie. No jestem zbyt dobry, żeby... O! <laughs> Sick count. Mam ciuchów na przebranie. Dobra, dzięki.
O, ale muzyka! Hymn estetyki. Hymn estetyki to jest. O, ho, ho, ho. Kurwa, słaba bateria! Tańcz! Nikt nie jedzie za nami? Zatrzymaj się! Zatrzymaj się, kurwa, jak nikt nie jedzie. Wsiadaj z samochodu! Kurwa! For aesthetic, kurwa! <laughs> Fuck! Forazis! Dziedzictwo trwa! Niedługo będą takie filmy! To jest dopiero kurwa luty, początek lutego! A filmy będą w czerwcu, w maju, kurwa, takie się zaczną filmy! Że szkoda słów. Jebać auto, kurwa, poczeka! Dzięki. Pamiętajcie, zostańcie pojebańcami. Poczekaj chwilę, kurwa, nie trąb. Zostańcie pojebańcami jak my. Dołączcie do grona estetyki. Instagram natan... Chwila! Instagram natan.marcon. Dołączcie do kultu estetyki. Kontynuujmy jebane dziedzictwo. Pozdro i get shredded. Zostańcie docięci zawsze.